Witam drogich widzów kanału Gazetki i Promocje. Ja jestem Chimek i tak jak Państwo codziennie robię zakupy w ulubionych sklepach Polaków, które wcale nie przez przypadek są także i moimi ulubionymi. A powodów tego jest całe multum, a jeżeli Państwo uważacie za ulubioną na przykład taką Biedronkę, to już doskonale wiecie dlaczego. Powody te zapewne nie różnią się też znacząco od tych moich. Dzisiaj mam więc dla Państwa kilka, kilkadziesiąt, a może nawet i kilkaset powodów, aby lubić zakupy w Biedronce. A mianowicie nową ofertę promocyjną, której zawartość już w czwartek znajdziecie Państwo w sklepach. Jestem przekonany, że oferta ta umocni Państwa sympatię do tego sklepu. Zapraszam też jednak do zapoznania się z ofertami innych sklepów, których propozycje codziennie znajdziecie Państwo na kanale Gazetki i Promocje. Proszę więc niezwłocznie zasubskrybować kanał, a już wkrótce ponownie się zobaczymy. A teraz życzę miłego oglądania i jeszcze bardziej miłego dnia.